Nim kurz przysypie marną pamięć, pochłonie nas historii mrok, powinno zostać powiedziane: był taki rok, 82. rok. Wiele polskich kwiatów rozkwitało już pod kasino maków, pąków białych róż, kwiatów co czerwieńsze były niźli krew, w wierszu i w piosence, i w okopów mgle, ale takie kwiaty, jakie kwitną tu, na warszawskim placu, to prawdziwy cud. Szpicle i armaty stoją przeciw nim, pałki, automaty, tresowane psy, nielegalne kwiaty, zakazany krzyż, co dnia wyrastają z betonowych płyt. Ludzie je składają, wierni sercom swym, co w nadziei trwają przeciw mocom złym.
Ale ponieważ tutaj znajduje się były proboszcz, a właściwie obecny proboszcz księdza Jerzego Popiełuszki, ksiądz prałat Teofil Bogucki, dlatego proszę księdza biskupa, aby pozwolił mu odpowiedzieć na jedno moje pytanie. Księże pralacie, co to się stało, że aż z Warszawy ksiądz prałat przyjechał do Zduńskiej Woli?
Chciałem na wstępie bardzo gorąco i serdecznie pozdrowić wszystkich. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dlaczego przyjechałem? Odpowiedź dla księdza proboszcza. Rzeczywiście, po raz pierwszy wychyliłem swoją głowę Z mojej parafii. I tu przyjechałem na zaproszenie księdza proboszcza, a przede wszystkim ciągnęło mi tu serce, bo tu ojciec Maksymilian ujrzał światło dzienne. Tu stał się dzieckiem Bożym. A do ojca Maksymiliana miałem ogromną cześć od pierwszej klasy gimnazjalnej, gdy do rąk moich dostał się rycerz Niepokalanej. Pokochałem tego właśnie rycerza ojca Maksymiliana, który odważył się wojnę wypowiedzieć tym wszystkim, którzy ubliżali Matce Bożej Niepokalanej. Czynił to najpierw w Rzymie, nad Tybrem, zakładając milicję Niepokalanej, a później w Polsce, w Japonii i wszędzie. I chciał się stać prochem, żeby był rozsypany po całej Polsce, a żeby mógł przez to roznieść miłość do Matki Bożej Niepokalanej. Oddał swoje życie z miłości dla człowieka i z miłości dla Polski, dla której cierpiał. To jest jedna przyczyna, dla której przyjechałem. Druga, to mój syn w Jezusie Chrystusie, ksiądz Jerzy. Nie wychylam się ze swojej parafii po to, aby strzec jego grobu, w którym spoczywają jego szczątki doczesne. Ale na wieść, że tu właśnie, w tym miejscu, gdzie był ojciec Maksymilian, będzie poświęcana również tablica księdza Jerzego, chętnie i całym sercem jechałem. Te dwie postacie bowiem, męczenników dwóch polskich, choć bardzo różne, a jednak bliskie. Jeszcze nie było na świecie księdza Jerzego, kiedy już oddał swoje życie ojciec Maksymilian. Za co oddał swoje życie? Za Niepokalaną, którą kochał, za człowieka, któremu świadczył miłość, i za ojczyznę. Podobne cechy przejawiał ksiądz Jerzy już od samego początku, od swoich studiów gimnazjalnych. Pałał miłością do Matki Bożej Niepokalanej, wpadał do Niepokalanowa, nawet miał zamiar tam pozostać. Bóg inaczej kierował krokami. Został w seminarium warszawskim i otrzymał kapłaństwo, ale kochał Matkę Bożą i jej bronił. Od samego dzieciństwa razem z rodzicami klękał wieczorem, odmawiając różaniec. I ten różaniec towarzyszył mu przez całe jego życie aż do końca. W wojsku, kiedy nie pozwolił sobie wyrwać różańca z palca, z rąk. Cierpiał bardzo za to wiele i stracił tam swoje zdrowie. Z różańcem, gdy go ciągano na przesłuchania do Pałacu Mostowskich, udawał się i tam przesuwał paciorki różańcowe podczas przesłuchań. I z tym różańcem oddawał swoje życie. Ostatnia jego modlitwa, modlitwa różańcowa w Bydgoszczy. Tak jak ojciec Maksymilian kochał Niepokalaną, a jego bronią był różaniec. Chciał bowiem podbić dla Chrystusa i Niepokalanej cały świat, ale nie przez armaty i bomby, ale przez modlitwę, przez różaniec. To samo czynił ksiądz Jerzy, który chciał, ażeby Jezus Chrystus panował wszędzie, ale nie miał armat, ani też materiałów wybuchowych, które mu do mieszkania podrzucono. I oskarżono, że on właśnie zbierał rozmaite materiały amunicyjne i ulotki. A to był fałsz, kłamstwo, bo on taką bronią się nigdy nie posługiwał. Posługiwał się miłością względem drugiego człowieka i nawet względem tych, którzy źle w Polsce czynili. Nigdy nikogo osobiście nie obraził w swoich kazaniach. Czytajcie, a przekonacie się. A więc miłość do Niepokalanej obu złączyła. Miłość do człowieka. Ojciec Maksymilian oddawał życie za jakiegoś człowieka. Nie wiedział, kto on jest, ale to był człowiek. I za tego człowieka, jakiego widział, oddał swoje życie. Ksiądz Jerzy ukochał człowieka, każdego człowieka. I dlatego był ustawicznie otaczany ludźmi rozmaitego rodzaju. I hutników, i górników, i rolników, inteligencji, uczonych. Wszyscy się do niego garnęli, i młodzież, bo on miał zdrowy sąd o wszystkim, bo wszyscy czuli, że z niego płynie miłość do ojczyzny i dlatego też do niego się garnięto jakby do wyroczni jakiejś. Kochał człowieka, kochał ojczyznę i to na ponad miarę wszelką kochał ojczyznę i chciał tej ojczyzny nieba przychylić, żeby wszystkim było dobrze, żeby nikt nie płakał w tej ojczyźnie.
Żeby nikt nie cierpiał w ojczyźnie, wrzucany do więzień, a wyrzucany z pracy. Chciał takiej ojczyzny, jakiej chciał ojciec Maksymilian, Polski i ojczyzny katolickiej, z Bogiem i Maryją złączonej. Teraz się mówi, że będą wybory, a wybory potwierdzić mają ojczyznę socjalistyczną. Czy może być ojczyzna socjalistyczna dla nas? Mamy jedną ojczyznę, jedną matkę, która jest ojczyzną katolicką. Nie można przekształcić i przybierać, przyoblekać ojczyznę w rozmaite ubiory czy łachmany. Ona ma swój strój od początku, od 1000 lat. Przystrojona jest szatą Jezusa Chrystusa i Matki Bożej. I żadna inna szata nie pasuje do twarzy naszej ojczyzny, naszej matki. Kiedy Ojciec Święty Pius X dowiedział się, że matka jego przyjechała, by go odwiedzić, wyszedł na jej spotkanie. Matkę sąsiadki przybrały pięknie, bo przecież jedzie na Watykan. Ale Ojciec Święty spojrzał i powiedział, to nie jest moja matka. Moja matka była prostą kobietą, ubogą kobietą. W proste szaty się ubierała. To jest moja matka. Czym prędzej ją przebrali, tak jak zawsze chodziła. I wtedy radość obopólna, bo ucałował matkę swoją, najdroższą, taką jako jest. My też nie chcemy, żeby naszą matkę, ojczyznę przybierano w jakieś płachty czerwone, ale chcemy, żeby ona chodziła w swoich szatach wierności Bogu, wierności Matce Najświętszej, wierności krzyżowi i wierności wszystkim ideałem, którymi żyła nasza ojczyzna, nasza Polska od 1000 lat. Moi drodzy, tak się bardzo cieszę, że mogłem tu się znaleźć i widzieć te wielkie tłumy ludzi, które są właśnie częścią naszej ojczyzny, tej naszej kochanej, jedynej matki ojczyzny, która wierzy, która kocha, która pragnie dobra dla wszystkich. Dlatego też z radością biorę udział w tych uroczystościach, bo chciałbym też, ażeby i tu zakwitła ta miłość, która ogarnia wszystkich, Boża miłość. I bardzo dziękuję Ekscelencji księdzu biskupowi, który w takich wyczerpujących słowach przedstawił Socjalistyczną partię w Niemczech, jakże podobną do wszystkich innych socjalistycznych i komunistycznych partii. Oto moja odpowiedź księdzu proboszczowi, dlaczego przyjechałem. Bóg zapłać.